Wy jako Lady Pank też zmieniliście podejście, teraz y, podobno zero, zero alko, spokojnie, te, mniej tego rock- rock'n'rollowego życia.
No. A czy nie, no rock'n'rollowe to zawsze jest, bo to wiesz, muzyka napędza, ale też y, wiesz, trochę też dla zdrowia, trochę, trochę wiesz, no trzeba popracować, bo to później to tak się wydaje, ale wiesz, zabalangujesz dwa, trzy dni. Ja to tak nie balangowałem, ale Janek na przykład, wiesz, to, to balangował ostro, on potrafił parę dni, wiesz, to później na koncerty nie mógł przyjechać i parę razy tak się zdarzało, no. Więc stwierdziliśmy, że to nic nie daje, że to do niczego nie prowadzi, a mamy ochotę grać, bo są nowe kompozycje, to stwierdziliśmy, że ej, halo, już swoje rzeczy tego typu w życiu zrobiliśmy, można sobie spokojnie, więc, więc na razie wszystko jest okej, no i, ale to akurat ma fajny wpływ na, zauważyłem, że jednak ma wpływ na, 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 na nasze przebywanie na scenie, że to w ogóle nie zmieniło jakiejś takiej euforii, wiesz, dynamiki tego, wręcz przeciwnie, że jakoś się skupiamy, może bardzo się chce, no to, to jest ważne, no.
Ciągle wam się chce.
Kiedy rzucamy hasło rock'n'rollowiec, to od razu nam się kojarzy z jakąś, z jakimś stylem e, ubrania, stylem życia. A gdy rzucamy hasło piłkarz, jak to dzisiaj wygląda?
Piłkarze może mniej, no są tacy, którzy bardziej dbają o swój wygląd i jakoś tam mają jakiś swój styl, pewnie Krychowiak taki jest, tak mi się wydaje. Ja bym, mnie bardziej zawsze interesowały żony piłkarzy albo narzeczone, bo one, bo ci to są różni, różni są. Na przykład Messiego trudno, po, on, on jest skupiony na piłce, on tam raczej w, w hip-hopowym stroju, w jakiejś bluzie z kapturem se wyjdzie i dla niego jest okej. A już Cristiano Ronaldo nie za bardzo, on tam nawet jak wychodzi z samolotu i tak dalej, to dba o takie rzeczy. Więc są różni. Natomiast ja kiedyś obserwowałem, ale to raczej w Polsce, że żony albo narzeczone piłkarze były dla mnie bardzo do siebie podobne. Ja nie mogłem rozróżnić, które jak stanęły, to wszystkie dla mnie były takie same. Jakby z jednego sortu gdzieś brane, nie wiadomo dlaczego. Z tym sortem to teraz chyba przyleciałem tam coś.
Czyli teraz piłkarza tak naprawdę można po, e, poznać po tym, z kim idzie, pewnie.
No pewnie, znaczy, no fajnie. Trudno też się dziwić, że to przeważnie są fajne dziewczyny, no bo tak, facet młody, wysportowany, parę złotych jest, no to, to i znajdzie taką dziewczynę, no ja się nie dziwię, że tak jest, także, ale czy tam styl, styl, no to są na pewno tacy, którzy zwracają uwagę. Nawet widziałem parę programów telewizyjnych, że tam na przykład kiedyś widziałem jakiś program z takim Francuzem, który chciał w reprezentacji Polski, nawet grał trochę, Ludovic Obraniak, że on oprowadzał gdzieś we Francji, w jakimś mieście, pokazywał sklepy, pokazywał, co lubi kupować i tak dalej, więc mają jakieś tam zainteresowania.
Ludovic Obraniak.
To, to jest to fajne, no, czy Krychowiak na przykład, który widać, że on tam się tym interesuje.
Ale, ale był taki czas, może nie właśnie teraz trochę to się zmieniło, ale przypominam sobie, że to było z dziesięć piętnaście lat temu, to tak było, wiesz, że na piłkarza, że oni byli podobni, a zwłaszcza ich narzeczone czy żony były do siebie podobne.
I tatuaże, to was chyba coś ominęło.
No tak, tatu-, tatuaże, tak, tak, to tak, rzeczywiście, tego unikło gdzieś, uniknęło mnie gdzieś tam.
Wspomniał pan e, e, słowo pieniądze, parę złotych. Nigdy nie zazdrościliście piłkarzom, e, że tak łatwo i tak dużo?
Nowoczesnym, tym, tym współczesnym, tym takim jak Robert Lewandowski.
Tym współczesnym.
No to na, pe- na pewno, to znaczy trudno, żeby zazdrościć. Ja to się cieszę na przykład. Ja to się cieszę jak chłopak, który wreszcie, że, że można się pochwalić, że można powiedzieć, o nagle mamy w Polsce takiego gościa i nie jednego, bo kilku, którzy naprawdę już super zarabiają na światowym poziomie, już nie mówiąc o, o Lewandowskim, który... Ale to jest, ja się cieszę, ja, ja mu jak najlepiej życzę. To jest jeszcze młody człowiek. Ogromnie widzę jego, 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 jego pracę, bo to jest ogromna praca. Ja widzę postępy od tego, jak on zaczął grać w Lechu Poznań na początki, bo tam wcześniej go nie, widzi, nie, nie widziałem w Pruszkowie, ale dopiero jak w Lechu zaczął grać, widziałem i później w Dortmundzie i teraz to, to, to jest progres, który jest dla, dla laika widoczny. To, to się zmienia, ale też w jego podejściu do piłki jako takiej, czyli fizyczności. On wchodzi, on cały czas gra jako środkowy, gra na dwóch przeważnie rosłych i takich niekulawych obrońców i, i, i radzi sobie z nimi, więc to jest strasznie ważne. Od wiele lat takiego zawodnika nie mieliśmy.